Cześć! Z tej strony Szymon, witajcie na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, publikuję, wypożyczam i kupuję. Jak co tydzień przedstawię Wam komiksy, które udało mi się ostatnio wypożyczyć w bibliotece. Będzie to dość niewielka ilość, gdyż ostatnio staram się po prostu doczytać to, co mam wypożyczone i kiedyś tam kupione, więc nie wypożyczam tych komiksów zbyt dużo, żeby po prostu nie mieć zbyt wielkiej kupki wstydu, jak to się mówi. Wolę po prostu troszeczkę mniejszą ilość. Pierwszą rzeczą to będzie Amazing Spider-Man tom trzeci z Marvel Fresh, życiowe osiągnięcie. Tak się prezentuje przód, tak grzbiet, tak tył. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na osiedlu Kopernika w Bielsku-Białej przy ulicy Jesionowej. Mają tam także tom drugi, który już czytałem. Liczę, że za jakiś czas uda mi się uzupełnić o tom pierwszy, który chyba jest obecnie niedostępny dalej, oraz o kolejne tomy, które będą wychodzić. Tutaj mamy informację o tomie numer 4, czyli Ściganym, Hunted. Jest to stosunkowo niewielki komiks, standardowy jak na Marvel Fresh. Miękka oprawa ze skrzydełkami. I to jest pierwsza rzecz. Drugim komiksem jest Batman, Mroczny Rycerz, Rasa Panów, autorstwa m.in. Franka Millera, we współpracy z Brianem Azzarello, Andy Kubertem, Klausem Janssonem, Bradem Andersonem i Alexem Sinclairem. Komiks, twarda oprawa, tak się prezentuje grzbiet, tak tył. Jest to trzecia część cyklu Mrocznego Rycerza, gdzie pierwszą częścią, pierwszym komiksem był Powrót Mrocznego Rycerza, drugi to był Mroczny Rycerz kontratakuje, recenzję znajdziecie na moim kanale. I trzecim komiksem jest właśnie Batman, Mroczny Rycerz, Rasa Panów. Komiks ten, tak jak poprzedni, czyli tak samo jak Mroczny Rycerz kontratakuje, wypożyczyłem w filii na osiedlu Kopernika w Bielsku-Białej przy ulicy Jesionowej. I tutaj czy tu mamy podane, jakie wchodzą zeszyty w to? Master Race 1, 2, coś o atomie. O, tu może być dużo różnorodności. Zobaczmy, czy z tyłu to jest wyraźnie napisane. Nie, to trzeba będzie ze stopki w razie czego redakcyjnej. Sobie otwórzmy jeszcze na chwilkę. Nie, no, nie ma co, Present Action Comics, więc tak to się ogólnie prezentuje. Bardzo mnie ciekawi, bo ten świat jest specyficzny. On się zmienił i tutaj pewne rzeczy wyglądają inaczej. O, mamy też jakiegoś Green Lanterna. Mamy też jakiś dziwny flash.
Nie mam pojęcia, kto to. No, liczę na to, że się w komiksie dowiem. Mamy też Supermana. Ogólnie rzecz biorąc, to jest komiks, którym jestem zainteresowany. I co będzie dalej? Co będzie dalej? Jak się zakończy? Jak będzie trwała ta historia, którą Frank Miller rozpoczął w Powrocie Mrocznego Rycerza? To by było na tyle, jeżeli chodzi o komiksy, które wypożyczyłem w tym tygodniu. Podejrzewam, że jak trochę się odkopię z czytaniem, to będę wypożyczał także jakieś starsze pozycje. Na razie nie chciałem po prostu... Wypożyczyłem nowości, nowe rzeczy w bibliotece, nie chciałem wypożyczać na zapas. Napiszcie mi w komentarzu, proszę, który z tych komiksów już czytaliście, planujecie przeczytać, który wam się podobał, który znacie. To by było na tyle tym razem. Do następnego tygodnia. Trzymajcie się. Cześć.